Coraz bardziej energożerne wielkoekranowe telefony o czasie pracy pozostawiającym sporo do życzenia, szczególnie gdy poza normalnym ich użytkowaniem zaprzęgniemy je do pracy jako nawigacja w terenie, a jednocześnie popularność wycieczek, wędrówek pieszych i zapuszczania się w teren sprawiają, że rośnie, a przynajmniej nie słabnie zapotrzebowanie na dwukierunkową łączność satelitarną oraz mapy offline niezależne od dostępu do sieci komórkowej czy internetu. To sprawia, że producenci tacy jak Apple wprowadzają te rozwiązania do coraz większej gamy y, swoich urządzeń, ostatnio do zegarków czy Garmin. Z kolejną generacja kompaktowych komunikatorów G P S Map mam tu na myśli model H jeden oraz H jeden i Plus z technologią InReach, modelom tym oraz porównaniu H jeden i Plus z modelem sześćdziesiąt siedem i poświęciłem na kanale AideoPL dedykowany materiał, link znajdziecie niżej w opisie. I wydaje się, że logiczne jest, aby wkrótce pojawił się następca InReach Mini dwa, tym bardziej, że niedawno właśnie mieliśmy okazję zobaczyć zapowiedź tego, jak będzie wyglądał Mini trzy. Garmin wysłał do części użytkowników e-mail marketingowy z obrazkiem jednostki potencjalnie nowe Mini. Widać nieco inny wygląd, nową znaną już z H jeden i Plus, osłona anteny oraz kolorowy ekran, co może jeszcze zawierać nowe urządzenie. Poza tym, co sugeruje grafika, w przeciekach można znaleźć informację, że pojawi się ulepszony moduł G N S S, prawdopodobnie Multiband Synaptics lub odpowiednik. Garmin niedawno odświeżył serię eTrex, prezentując model Touch z kolorowym ekranem i nowoczesnym chipsetem G N S S. Logiczne jest, że po wprowadzeniu tego modelu kolejnym krokiem będzie upgrade InReach Mini w podobnym kierunku. Przemawia za tym standaryzacja komponentów i tym samym niższe koszty, a patrząc po cenach nowych urządzeń H jeden i Plus, Fenixa osiem i rozwoju płatnych usług, to widać, że Garmin ostatnio że mocno stawia na marżę. Co jeszcze może być w nowym Mini trzy? Dotychczasowe InReach Mini charakteryzowały się monochromatycznym ekranem o zdecydowanie prostej obsłudze. Nowy kolorowy ekran poprawi czytelność map w terenie czy wyświetlanie informacji pogodowych. Technologia Transflective łącząca odbicie i przepuszczanie światła gwarantuje doskonałą widoczność w pełnym słońcu, co jest kluczowe podczas aktywności outdoorowych. Być może kolorowy ekran przełoży się na wbudowaną obsługę map, jest szansa na wsparcie dla TopoActive, czyli bezpłatnych map Garmin dla wielu regionów oraz podstawowych funkcji nawigacyjnych. Choć tu bym się nie rozpędzał, bo jednak wtedy taka funkcjonalność by podgryzała wyżej pozycjonowane modele nawigacji. Poza tym bateria może być za mała na takie rewolucje w Mini trzy. Wspomniany Multiband G N S S zwiększa precyzję pozycjonowania w trudnych warunkach. Zapewne zachowana zostanie również opcja synchronizacji z aplikacją mobilną, zapewniająca pełne zarządzanie trasami i urządzeniem. Poprzednik Mini dwa oferował do czternastu dni pracy przy dziesięciominutowym interwale śledzenia w trybie oszczędnym.
Wprowadzenie kolorowego ekranu dotykowego może zwiększyć zapotrzebowanie na energię, dlatego przewiduje się, że czasy pracy będą porównywalne lub nieco krótsze. Orientacyjne wartości to siedem do czternastu dni w trybie oszczędnym oraz dwadzieścia do czterdziestu godzin przy aktywnym śledzeniu przy interwałach od jednej do dziesięciu sekund w zależności od ustawień. InReach Mini należy do segmentu ultrakompaktowych urządzeń. Oczekuje się, że waga pozostanie na poziomie sto do stu dwudziestu gramów z baterią, a obudowa będzie wykonana z wytrzymałych tworzyw z uszczelnieniem na poziomie co najmniej I P X siedem. Garmin zwykle balansuje pomiędzy niską wagą a solidnością wykonania i baterią. Widać to po nowych H jeden i H jeden i Plus, które więcej potrafią, ale nie są już tak pancerne jak sześćdziesiąt siedem i oraz wykręcają wciąż imponujące czasu pracy, ale wyraźnie słabsze od poprzednika. Czy te oczekiwania się potwierdzą, czy to słuszne przewidywania, czy nie, czas pokaże. Ale ma to dużo sensu i mam nadzieję, że wkrótce się wyjaśni. Może zobaczymy to już to urządzenie na C E S w styczniu. W każdym razie jakby co, to będę informować na bieżąco, a tymczasem dziękuję za obejrzenie, bądźcie bezpieczni na szlaku, pozdrawiam, cześć.